Szanowni Państwo, nazywam się Michał Szumiński i chciałbym opowiedzieć na temat praktyk z projektów komercyjnych, które realizuję od dwunastu lat dla swoich klientów. Jak moglibyśmy te wnioski z tych projektów przenieść na edukację formalną. I zacznę od takiego mocnego stwierdzenia, że firmy potrafią wydawać miliony dolarów więcej niż zakładały na pojedyncze szkolenie. Gdybyśmy przyjęli piętnastominutowe szkolenie jako taki przykład, który możecie Państwo odmierzać też czasem tego mojego wystąpienia, to okaże się, że przy odpowiedniej skali uczestników ta, e, sprawi to, że ten koszt będzie gigantyczny. Skala, o której mówię, to jest mniej więcej sto tysięcy ludzi. To jest skala, z którą spotykam w swoich projektach sto tysięcy odbiorców. I jeżeli pomyślimy, ile to jest czasu, to mówimy tutaj o dwudziestu pięciu tysiącach godzin, które z perspektywy firmy są po prostu kosztem. Edukację formalną odmierzamy lekcjami, wykładami, semestrami i latami nauki. Natomiast z perspektywy firm ten, ta ilość czasu to jest koszt, który trzeba ponieść i który trzeba zwyczajnie zapłacić pracownikom. Pierwszy zatem wniosek jest taki, że sto procent cena w projektach to nie zawsze jest dobre rozwiązanie, bo może się okazać, że jedna minuta niepotrzebnego szkolenia to jest nawet sto tysięcy minut, które zapłacimy pracownikom w cza-, ich pensjach i w czasie, które będą to realizować. Można by zatem zadać pytanie, jak dużo firmy mają tego czasu i jaką mają wyporność do ponoszenia tych kosztów w nauczaniu swoich pracowników i podnoszeniu ich kompetencji. I okazuje się, że tego czasu wcale nie ma tak wiele. Mówimy tutaj o dziesiątkach godzin, ewentualnie ponad stu godzinach przypadających na jednego pracownika w ciągu roku. Tak i y, pamiętajmy o tym, że edukacja ma też i firmy mają też swoje szkolenia obowiązkowe, które są definiowane przez prawo. Mamy RODO, mamy B H P, mamy też szkolenia, które są typowo sektorowe, czyli chociażby pranie pieniędzy, ochrona danych i tajemnica bankowa dla sektora banków. I y, powstaje pytanie, czy my tak naprawdę wiemy, w jaki sposób te szkolenia powinny być realizowane. I znane osoby z naszego e-learningowego świata stworzyły coś takiego jak Learning Manifesto, czyli zbiór takich zasad, wytycznych co do tego, jak te projekty powinny być realizowane. Nie chcielibyśmy dostarczać treści, chcielibyśmy skupić się na wydajności pracowników. My wiemy, że budując zaangażowanie osób, chcielibyśmy, żeby oni sami wchodzili w ten świat, sami chcieli te rzeczy wykonywać. Ale żeby tak się stało, musimy dać im coś, co w ich pracy kontekstowo będzie im po prostu potrzebne. Jeżeli szkolenie jest tylko eventem, jednym punktem w czasie, to ciężko to zaangażowanie budować. Natomiast jeżeli szkolenie będzie procesem ciągłym, zindywidualizowanym, takim, który będzie bezpiecznym środowiskiem dla uczestników, gdzie oni będą mogli popełniać błędy i na tej podstawie się uczyć, wtedy mamy szansę, żeby ten, to, czego nauczymy się w szkoleniu, było przenoszone bezpośrednio na szkolenia, na takie życie, życie zawodowe.
Z tego wynika, że projektowanie szkoleń jest potrzebne, bo gdybyśmy popatrzyli chociażby po samych obszarach, o jakich my mówimy, to dostarczanie wiedzy, umiejętności i motywacji może odbywać się treningiem, natomiast rzeczy związane z kulturą i z środowiskiem pracy już niekoniecznie. Gdybym ja powiedział Państwu, że inna religia jest tą najlepszą, albo inna partia polityczna jest tą najlepszą, to prawdopodobnie nie miałbym wielkiego posłuchu, robiąc to szkoleniem e-learningowym. Tak samo, jeżeli mówimy o systemach, które nie działają w firmie. Jeżeli dany system czy aplikacja nie działają, to nawet najlepsze, najlepsze prezentowanie tego w szkoleniu e-learningowym nie sprawi, że ta trawa będzie bardziej zielona. I tu macie Państwo pierwszą książkę, którą chciałbym polecić, czyli Projektowanie metod dydaktycznych pani Julie Dirksen, jedna z niewielu z naszego świata, które są przetłumaczone na język polski. Użycie tego i dobre szkolenie to chociażby nieśmiertelny i ikoniczny w naszym świecie lifesaver. Tak gwarantuję Państwu, że to będzie jedyne szkolenie B H P, w którym będziecie chcieli klikać dalej, żeby zobaczyć, co się dzieje w następnej scence. Tą panią, którą tutaj mamy w centrum tego, tego screena, możecie Państwo też kojarzyć, bo jest to postać Rey i aktorka, która grała postać Rey w trzech odcinkach sagi Gwiezdnych Wojen. Niektórzy znają ją z Gwiezdnych Wojen, niektórzy znają ją ze szkoleń e-learningowych. I teraz chciałbym pokusić się i przyjąć na siebie trudne zadanie nauczenia Państwa naszego podejścia przy pomocy action mappingu, które stosujemy w wielu naszych projektach. Metoda, która jest wymyślona przez panią Kathy Moore i opisana w jednej z jej książek. Czyli bierzemy na początek jeden cel, który będzie celem mierzalnym, na przykład sprzedaż produktów jakiejś firmy. Wzrost tej, chcielibyśmy wzrostu tego sprze-, tych, sprzedaży tych produktów na przykład o dziesięć procent w ciągu sześciu następnych miesięcy. I teraz je-, idąc jednym z tych gałązek, które tutaj mamy na tym grafie, powiedzielibyśmy, że potrzebujemy zachowań, które będą ten cel wspierać. Czyli z punktu widzenia sprzedaży produktów moglibyśmy powiedzieć, że jest to lepsze otwieranie rozmowy, lepsze aktywne słuchanie klienta, zbijanie jego obiekcji i tego typu, tego typu zachowania. Do tych zachowań bierzemy najlepszą osobę w naszej firmie, która da nam realne przykłady i potencjalne scenariusze do tego, jak taka, y, sprzedaż się odbywa. I teraz jesteśmy w stanie zrobić całe drzewka decyzyjne i scenariusze tego, jak takie, y, co użytkownik miałby robić w szkoleniu. I do tego kontekstu dostarczamy najmniejszą ilość informacji, która jest w stanie nam ten cel opisać i dać jakiś kontekst dla odbiorcy. I szkolenie e-learningowe będzie realizowane dokładnie z odwrotnej strony. Najpierw minimalna ilość informacji, później te, y, zachowania i scenki, scenariusze decyzyjne, takie rozgałęzione, które będą wspierać poszczególne zachowania i w efekcie nasz główny cel.
I to, co chcę Państwu powiedzieć, to, że ten świat nie jest taki prosty, jak to, co teraz opisałem, natomiast same podejścia mamy dobrze opisane i druga z dwóch książek, które Państwu polecę od pani Kathy Moore, czyli książka Map It. I wniosek, który miałbym do edukacji formalnej, byłby taki, że to nie projekty same z siebie stają się lepsze, tylko są ludzie, którzy mają metodyczne podejście do nich, którzy dokładnie wiedzą, co chcą osiągnąć i dopiero na tej podstawie jesteśmy w stanie budować to w jakiejś większej skali. Gdybyście Państwo chcieli przykład takiego użycia tego podejścia, to jest też otwarte szkolenie, które przez lata było niedostępne, ale teraz jest znowu w wersji live i online. To jest szkolenie Hadji Kamal dla wojsk amerykańskich do tego, żeby z lokalnymi, lokalnymi informatorami podczas jednej z wojen byli w stanie się porozumieć również na etapie różnic kulturowych. Gdy będziecie Państwo je klikać, nie dość, że piękne wizualnie, to jestem ciekawy, jaką odpowiedź Państwo udzielicie, czy na propozycję, czy chcesz napić się filiżanki herbaty. Bardzo Państwu polecam. Jedno z powiedzeń z zarządzania projektami mówi, że planning is everything, plan is nothing. Czyli my dokładnie wiemy, co chcemy zrealizować w projekcie, wiemy, jak on będzie przebiegał i mamy to opracowane do każdego dnia. Natomiast życie boleśnie weryfikuje te nasze projekty i oczywiście jest dużo sytuacji, które nam ten nasz plan wywracają. I moglibyśmy do tego wziąć model z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, czyli mający ponad pięćdziesiąt lat, model E D I, od analizy projektowania, wytwarzania, implementacji i ewaluacji takiego projektu. Model nie najnowszy, ale szeroko stosowany, który może wyglądać tak w realnym projekcie. Jest to jeden z szablonów, które stosujemy i taki mock-up tylko do tego, który dostosowujemy do realnego projektu. trzydzieści dwa etapy, z reguły takie projekty trwają dwa, cztery, sześć miesięcy. Mówimy o pojedynczym szkoleniu. Więc jest to proces długi, ale mając to zmapowane na takim, na takim poziomie, my jesteśmy w stanie powiedzieć, na których etapach i dlaczego się odchylamy, jeżeli mówimy o jakiejś retrospektywie projektu. Tak samo, jeżeli ktoś przyjdzie w środku takiego projektu i powie nam, ok, chcielibyśmy cofnąć się ileś faz, to my jesteśmy w stanie powiedzieć, że dobrze, możemy to zrobić, ale te zmiany zmienią nam ten projekt i wydłużą o na przykład miesiąc i trzy dni. I wtedy pytanie, czy organizacja się na to zgadza, czy też nie. Technologia wymaga doskonalenia. Elon Musk powiedział, że technologia sama z siebie nie staje się lepsza. To ludzie, którzy za nim stoją i wiele wysiłku i serca, które musimy włożyć w te projekty, sprawiają, że one są lepsze. Jeżeli robimy ciągle wszystko tak samo, to zostajemy na tym samym poziomie, ale przez taki efekt składania nawet jednoprocentowa zmiana potrafi przynieść fenomenalne rezultaty. I chciałbym Państwu opowiedzieć o projekcie, do którego zostałem zmuszony, do, zmuszony do podejścia, jakie w nim było. Dostałem do przełożenia na szkolenie e-learningowe osiemdziesiąt cztery strony dokumentów. I te dokumenty miały być przełożone do tego szkolenia jeden do jeden.
Szkolenie miało efekt, jaki można się spodziewać. Uczestnicy powiedzieli: duże, niefajne, w zasadzie po co to zrobiliśmy. Ale już w kolejnym roku na podstawie tego feedbacku udało nam się zmienić podejście. Wyrzuciliśmy dziewięćdziesiąt procent kontentu. Na podstawie tego, co w tych dokumentach było, podeszliśmy do tego w postaci scenek, które reprezentowały jak największą ilość odbiorców. I nagle okazało się, że ten projekt był zdecydowanie lepszy. I dla dewelopera czy instructional designera jest to wielka radość, kiedy przychodzi klient i mówi: OK, widzę, jak zrobiliśmy progres w tym szkoleniu, już mam pomysły na realizację kolejnego projektu. Wiele osób mi się pyta, czy A I jest dzisiaj szansą czy zagrożeniem i czy dzisiaj rzeczywiście warto się jeszcze tego wszystkiego uczyć, skoro za chwilę aplikacja będzie robiła to za nas, taka czy inna. I rzeczywiście, gdybyśmy popatrzyli z perspektywy aplikacji, to mamy dzisiaj dużo. Mamy dzisiaj aplikacje, które są A I i takie, które nie są, ale pewnie za chwilę będą. Mógłbym się pokusić o to, że to jest zestaw aplikacji, którą jestem w stanie zrobić dowolny projekt, jaki Państwo przede mną postawicie. Articulate'a potrzebuję, on nie jest, jako, nie jest aplikacją A I, ale za chwilę będzie. Potrzebuję tylko dlatego, że pakuję te szkolenia w standard SCORM, w którym się specjalizuję. Ale i obrobię treści, i aplikacją Eleven Labs jestem w stanie sklonować głos i generować go z tekstu, żeby moim głosem był w stanie mówić w innych językach. Polecam Państwu aplikację HeyGen do tego, żeby zobaczyć, co ona robi, bo ona nie dość, że tłumaczy to na inne języki, to gdybym namówił kogoś w organizacji, to jestem jeszcze w stanie, żeby mimika tej osoby na nagraniu była dostosowana do tego, w jakim języku ta osoba mówi. Czyli nie dość, że w locie tłumaczymy, to jeszcze dostosowujemy, jak się zachowuje nasza twarz. Tak, jak wygląda taka rozmowa w firmie i dlaczego w ostatnim projekcie zapłaciliśmy za same tłumaczenia ponad dziesięć tysięcy dolarów? Dlaczego tego nie stosujemy, tych aplikacji, skoro jedna z nich, tych wymienionych, byłaby w stanie za nas to zrobić? Bo z reguły taka rozmowa przebiega w ten sposób, że ktoś przychodzi i mówi: ok, ty wpisujesz coś do aplikacji i dostajesz ten fantastyczny efekt, ale powiedz mi, co dzieje się z tymi danymi po drodze. I my tego w większości wypadków nie wiemy. I dla firm, które bazują na materiale w szkoleniach, który jest wewnętrzny albo który ma jakiś poziom tajności, to jest szachmat dla tych narzędzi. I firmy nie pójdą w to, żeby zaryzykować, że ich dane będą użyte do trenowania tych modeli i kolejnych ich iteracji. Ktoś może powiedzieć, ale przecież jest coś takiego jak ChatGPT, czyli nowa wersja tego, co wypuściło OpenAI, taka lokalna, którą można załadować swoimi danymi. I tu macie Państwo przykład, jak łatwo było to zhakować. Ktoś zadał po prostu pytanie o to, na jakiej podstawie ktoś, ta, ta aplikacja odpowiada na pytania i dostał plik z wszystkimi pensjami pracowników. Zda-, wydarzyło się to kilka godzin po tym, kiedy te aplikacje zostały wypuszczone. Jeżeli tak wygląda obsługa tych danych w środku, to żadna firma nie będzie chciała, e, zaryzykować i firmy stoją lekko gdzieś tam z dystansem. Ja nie chcę powiedzieć, że A I jest złe. Będziemy je wykorzystywać na pewno, tylko najpierw musimy rozwiązać kilka problemów, które przed nami tutaj stoją.
I teraz chciałbym, żeby na takim indywidualnym poziomie odpowiedzieć sobie, gdybyście Państwo chcieli robić swoje szkolenia, czy możemy na tym zarobić? Tu macie Państwo jeden z przykładów z aplikacji Coursera, która jest nastawiona typowo na ośrodki akademickie i uniwersytety. I pani Barbara Oakley, która to szkolenie realizowała, zresztą bardzo dobre, w ciągu roku przeszkoliła ponad trzysta tysięcy osób tym szkoleniem, a w sumie jest tam ponad trzy tysiące sześćset użytkowników do pojedynczego szkolenia. Moglibyśmy też spojrzeć na mój ulubiony przykład, czyli Phila Ebinera, który na największej wyszukiwarce szkoleń na świecie, czyli Udemy, e, robi swój główny biznes. dwieście pięćdziesiąt tysięcy osób w ciągu jednego roku, bo taka jest różnica pomiędzy tymi zdjęciami. Jest potrzeba do tego, żeby te szkolenia powstawały dalej, jeżeli jest taki popyt. I teraz, gdybyście Państwo chcieli działać i tworzyć sami szkolenia, to od czego bym zaczął? Aplikacja Udemy za darmo daje nam bardzo potężne narzędzie, które nazywa się Marketplace Insights. Dzięki niemu, wpisując dowolne szkolenie, którego temat chcielibyście Państwo zrealizować, jesteście w stanie oszacować, jaki jest popyt na te szkolenia, jaka jest liczba kursów. Widzimy tutaj, że dla Excela jest mediana bardzo nisko, co oznacza, że tak naprawdę tylko najwięksi i najlepsi zgarniają cały ten tort, który jest do wzięcia ze stołu. Co ja bym zrobił? Kupiłbym to najlepsze szkolenie. Do tego, żeby zobaczyć, czy ja jestem w stanie zrobić szkolenie lepsze. Na tej podstawie poszedłbym do grup tematycznych, zobaczyłbym nowe wydawane książki z danego tematu. Jeżeli one generują jakiś ruch, to przynajmniej jest potencjał do tego, żeby na tym w jakiś sposób budować. I gdyby to, co do Państwa mówię, bo mój czas powoli dobiega końca, w jakiś sposób rezonowało, to mamy też kilka inicjatyw, które, które współtworzę. Mamy grupę e-learning Robię, która na Facebooku ma prawie cztery tysiące osób i która skupia takich pasjonatów jak ja. Wraz z kolegą Piotrem Peszko prowadzimy też podcast, gdzie większość ekranów tej mojej prezentacji to jest tak naprawdę całe godzinne wystąpienie i nasza rozmowa na ten temat. dwieście ponad takich odcinków możecie Państwo na stronie e learning robię kropka p l znaleźć. I kolejna inicjatywa, której jestem liderem i takim opiekunem, to są studia podyplomowe, jedyne studia podyplomowe, które realizujemy z tworzenia, projektowania i wdrażania e-learningu na Wyższej Szkole Europejskiej w Krakowie i na S W P S-ie, Uniwersytecie S W P S w Poznaniu. Bardzo Państwa serdecznie zapraszam, a kończąc swoje wystąpienie, chciałbym powiedzieć, że dzisiaj mówimy o przenoszeniu z edukacji nieformalnej do formalnej, natomiast pójście w drugą stronę też jest możliwe. Marcin Zarut jest nauczycielem roku dwa tysiące trzynastego, natomiast wraz ze swoją żoną, która była na moich studiach podyplomowych, zaczęli robić kursy online. Więc może być to trend i przenoszenie wartości z jednej strony do edukacji formalnej, może być to też trend odwrotny. Dziękuję Państwu bardzo.